Nazywam się Maja Minkowska i w tym krótkim filmie chciałabym opowiedzieć, kim jestem i czym się zajmuję. Otóż jestem meteorologiem i moja praca polega na badaniu procesów klimatycznych oraz przygotowywaniu prognoz pogody. Opracowywuję statystyki i bazy danych o pogodzie. Doskonale również modele teoretyczne i metody pomiarów odnoszących się do składu, struktur i dynamiki atmosfery w powiązaniu z oddziaływaniem podłoża, a szczególnie hydrosfery i szeroko rozumianego środowiska naturalnego człowieka. Moja praca, w skrócie, polega na analizie warunków oraz zjawisk atmosferycznych. A robię to dzięki stacji meteorologicznej, ponieważ ona posiada różnego rodzaju aparaturę, która mierzy wymienione powyżej składniki pogody. Jeśli chcecie też być meteorologiem, wybierzcie studia przyrodnicze. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja prezentacja. To tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Maja. Pa!